A propos takiej potrzeby bycia samemu, bez ludzi naokoło, bez telefonu, przynajmniej na godzinę, dwie dziennie. Jeżeli czujesz, że to jest twoja potrzeba, to bardzo prawdopodobne, że jesteś projektorem. Ja jestem projektorem. Możecie sobie sprawdzić na my bodygraph kropka com. Wpisujecie swoją datę urodzenia i tak dalej i wam wyskakuje, kim jesteście. I teraz tak, siedemdziesiąt pięć procent ludzi to są generatorzy, manifesting generatorzy. To są ludzie, którzy mogą pracować, mogą być wokół ludzi, mogą robić pięćset rzeczy naraz. To jest większość społeczeństwa. Więc jeżeli ty się nie czujesz jak tak, to normalne, bo ty nie jesteś tą znaczną większością społeczeństwa. Jest około dwadzieścia procent nas, nas, co piąta osoba jest projektorem. E, około dziesięć do siedmiu procent chyba jest manifestorów, jeden procent jest reflektorów. Także taki jest podział, <laughs> więc jest nas mało. My potrzebujemy oczyścić naszą energię. Potrzebujemy być w swojej energii, bo my bardzo dużo bierzemy z zewnątrz. My po prostu pochłaniamy energię z zewnątrz. I teraz, co jest ważne, taki piękny zachód słońca. Większość ludzi nie ma z własnych myśli. Ludzie powtarzają to, co słyszą, nieważne, czy to jest prawda, czy nie. Oni wierzą, większość ludzi wierzy w bzdury. Podam wam przykład. Zrobiłam niedawno film a propos um, M T F H R-u i mety-, metylacji B dziewięć. Jak wiecie, ja jem tylko i wyłącznie sto procent wszystko z warzyw, owoców, roślinnie. Ja dostarczam sto procent wszystkiego. No i ktoś mi w komentarzu oczywiście napisał, no tak, ale B dziewięć trzeba dostarczać, szczególnie w ciąży, e, syntetycznie, tak, suplementami, bo ciężko dostać ją z pożywienia. I teraz powiedz mi, dlaczego powtarzasz bzdury, coś jest ciężko dostać? Bo czat G P T ci powiedział, że jest ciężko dostać. Po co powtarzasz bzdury? Czegoś, czego nigdy nie sprawdziłeś. Gwarantuję ci, że dziewięć milion, osiem milionów, miliardów ludzi na tym świecie nigdy, ani razu nie sprawdziło, jak stworzyć dietę, żeby mieć sto procent witaminy A, sto procent B jeden, sto procent B dwa, sto procent B dziewięć, magnezu i tak dalej. Jedząc tylko i wyłącznie produkty roślinne, bądź jeśli chcesz jeść mięso nabiał, jak najbardziej też możesz, tak? Ale sobie zobaczyć, co ja dostarczam, co jest w moim śniadaniu. Jeżeli mam wpisać każdą ilość każdego produktu, który zjadam, ile tam gram jest pomidora, ile gram chleba, ile gram sera, tak? Co, co tam jesz? Jakie ja dostarczam z tym składniki odżywcze? Na śniadanie, na obiad, na kolację, na deser. I sobie podliczyć. Okej, jak jem w poniedziałek, zjadłam tyle procent tego, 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 tego brakowało, tego, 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 tamtego. We wtorek może brakowało mi tych samych, tak? Jedząc inne posiłki. Dopiero jak sobie zobaczysz, co dostarczasz, zaczniesz się ciekawić, zaczniesz sobie szukać. Okej, gdzie jest B dziewięć? Gdzie jest wapń? Gdzie jest magnez? Gdzie jest coś tam? O, jest w tym produkcie.
Nie wiem, jak się dokładnie nazywa to miejsce.
Jak mogę zrobić? Co mogę zrobić z tym produktem? Wyszukać sobie. Ja jem ciasta Z tahini na przykład. Jadłam ciasto, gdzie są yy, dejty, czyli to jest po polsku daktyle, tahini, mm, e, kasza, kasza owsiana to się nazywa? Kasza owsiana to się chyba nazywa, owsianka, tak? I tam jakieś inne produkty, olej kokosowy, pamiętam, tam dał, dałam. Można wszystko zrobić naturalnie i wszystkiego możesz sobie dostarczyć. Niestety tak jest, że ludzie gadają bzdury, więc my jako projektorzy bierzemy te wszystkie rzeczy i potem w naszym mózgu dzieje się po prostu taka burza, szczególnie jeszcze <laughs> jak jesteś kobietą, to ty nie masz jednej myśli w głowie, tylko masz tysiąc myśli w głowie, tak? Ty łączysz pięćset tysięcy faktów i jeszcze swoje wszystkie hormony ci buzują. Więc my jesteśmy po prostu tutaj, nie wiem, mistrzynie, jeśli chodzi o fa- fakt, że my funkcjonujemy, biorąc pod uwagę, że wszystkie rzeczy się dzieją naokoło nas, wewnątrz nas, na zewnątrz nas. Także potrzebujemy mieć ten czas na wyrównanie tej swojej energii, być w tym, co my, to, to, to po prostu w naszej energii. Ja na przykład dzięki temu, ja to się zobaczyłam bardzo wcześnie, <laughs> jako małe dziecko, że ludzie po prostu powtarzają rzeczy, których nigdy w życiu nie sprawdzili. I cały czas powtarzają te same rzeczy, które wcale nie są prawdą. Więc sama zaczęłam szukać i wszystko sobie zawsze znajdywałam i zawsze okazywało się, że jeżeli robię przeciwnie niż to, jak robi większość społeczeństwa, to zawsze wygrywam. Dlatego nie biorę już żadnych suplementów, chociaż brałam je dwanaście lat. I tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo robię <laughs> rzeczy innych niż większość ludzi. Boże, ile tu komarów. Dobra, muszę kończyć.